Cześć! Wysyłając do Was folię do zmiany koloru na metry, co jakiś czas dostajemy od Was informację, że folia nie wygląda tak, jakbyście tego oczekiwali. Posiada ona na sobie pewnego rodzaju zmatowienia, kropki, nieestetyczne elementy.
W dzisiejszym materiale pokażemy Wam, jak to naprawić.
Tak zwane duszki, czyli zmatowienia na folii, to jest cecha charakterystyczna wszystkich folii w połysku wylewanych. Znajduje się to najczęściej na końcowych metrach folii. Problem dotyczy najczęściej G12, czyli czarnego połysku, jednakże odkąd 3M wprowadził serię 2080 z PFL-em, czyli wierzchnią warstwą, próbowaliśmy przez ostatnich kilka dni znaleźć taką folię, która będzie posiadała taką wadę, żeby Wam to pokazać, jednakże nie udało nam się to, dlatego będziemy pokazywać to na serii 1080. W tym przypadku jest to kolor G378.
Gdy dzwonicie do nas z takimi tematami, jak mantrę pytamy Was, czy poprawnie utrwaliliście folię. O co chodzi? Czy poprawnie wygrzaliście ją do temperatury, którą zaleca karta techniczna. Jeśli pracujesz tak jak ja na folii 3M, niezależnie czy to jest seria 1080 czy 2080, folię musisz doprowadzić do temperatury w przedziale 95 a 105 stopni Celsjusza. Po naszej prawej stronie jest folia, którą wygrzewaliśmy, po lewej ta, której w ogóle nie podgrzewaliśmy.
Jak pokazał nasz szybki test, poprawne wygrzanie potrafi przywrócić folii albo dać jej faktycznie wygląd super połysku.